Beata Kozidrak jest w centrum skandalu po występie w Szczecinie, ale nie zamierza chować głowy w piasek. Oto co zapowiedziała. Beata Kozidrak wraz z zespołem Bajm obchodzi czterdziestopęciolecie kariery muzycznej. Nie jest tajemnicą, że znana jest z zamiłowania do ekstrawagancji, często poprzez stylizację czy choreografię. Ostatnio jej występ wywołał spory skandal, który od kilku dni komentują media w Polsce. czternastego września sześćdziesięcioczteroletnia wokalistka dała koncert w Szczecinie, a w sieci pojawiły się nagrania z jej występu, które wzbudziły mieszane reakcje. Kozidrak, wykonując utwór Ok, nic nie wiem, zaprezentowała zmysłowy taniec, pełen zmysłowych gestów i kontaktu z muzykiem na scenie. O jej odważnym tańcu wypowiedziało się już kilka osób, w tym psychiatra, a także były mąż. Zadzwoniliśmy do Andrzeja Pietrasa, byłego męża i wieloletniego menadżera Beaty Kozidrak i zespołu Bajm. Dzień dobry, czy pan Andrzej Pietras? Spytała nasza dziennikarka. W słuchawce długie milczenie. Po chwili wahania usłyszała, nie e, usłyszała po chwili wahania. Panie Andrzeju, wiem, że to pan. Proszę o komentarz dotyczący ostatniego nagrania z Beatą. Nie, nie będę niczego komentował. Do widzenia, uciął nagle Andrzej Pietras. Tymczasem sama Beata zabrała głos i tłumaczy swój stan. Na Instagramie Beaty pojawiła się informacja na temat nowego projektu. Kochani, rodzi się nowe. Właśnie wyszłam ze studia. Nagrałam wokal do przepięknej kompozycji, która nieoczekiwanie wpadła mi w ręce. Autora tej kompozycji jeszcze wam nie zdradzę, ale powiem, że pracuję z nim po raz pierwszy. Tekst napisałam momentalnie, słowa przyniósł pełen wspomnień wieczór. Napisała. Wyjaśniła też, skąd takie dzikie tańce w Szczecinie, choreografia do piosenki towarzyszy jej od lat i zaprosiła na więcej. Widzimy się dwudziestego siódmego października w Tauron Arena Kraków. Okej okej nic nie wiem nic nie wiem również będzie i oczywiście ze specjalną choreografią, zakończyła. Warto zaznaczyć, że piosenka, przy której Beata wykonywała kontrowersyjne gesty, powstała w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku i znalazła się na płycie Bajm z tego roku. Wielu fanów zwraca uwagę, że Kozidrak już wiele lat temu wykonywała podobny układ przy tym utworze, który przecież jest zapisem rozmowy pracownicy seksualnej z matką.